Dla mnie ważna jest równowaga we wszechświecie, <laughs> więc kobiety i mężczyźni to jest tak jak energia żeńska, damska, yin, yang. Dla balansu i równowagi i kobiety, i mężczyźni są ważni. Wiesz, popadanie w skrajności zawsze kończy się źle i nie niesie ze sobą nic dobrego. Fajne jest świętowanie kobiet. Fajne jest świętowanie w ogóle tego, że kobiety są na świecie i wnoszą tak wiele siły, dobrej energii, takiej energii kreacji jakiejś, wiesz, i przede wszystkim, co mi się podoba, co widzę, że się zmieniło mocno, to, że kobiety coraz bardziej są solidarne. No i gramy do jednej bramki, nie? Bo jak, wiesz, idzie siła z drugiej strony, siła ucisku, to okazuje się, że potrafimy się zebrać razem i stworzyć silną jedność.
Nie ma u nas w kraju takiej dyskusji o roli kobiet, o prawach kobiet. Czy tobie tego brakuje? Czy uważasz, że to święto powinno troszeczkę inaczej wyglądać?
Wiesz, ja nie sprowadzam takich rozmów do konkretnych dni czy świąt. Ja uważam, że to jest kwestia nastawienia i ogólnego mentalu. To powinno być na co dzień podnoszone, ale nie tylko w jakichś takich dyskusjach publicznych, ale wiesz, to jest kwestia edukacji szkolnej i tego, że i mężczyźni, i kobiety są tak samo ważni i ich prawa, i ich predyspozycje stawiają ich na równi, nie? Bo uzupełniamy się. To nie jest lepszy czy gorszy którakolwiek z płci, to jest w ogóle głupie myślenie. Natomiast na pewno świat, i też odczuwam to w naszej branży muzycznej, jest mocno taki, jak to powiedzieć, męsko scentralizowany. Więc kobietom jest trudniej w różnych przestrzeniach zawodowych, to na pewno tak, nie? No, mówić o tym należy, może tak, ale wiesz, ja wierzę w taką pracę u podstaw, w tym sensie, że po prostu na początek my kobiety bądźmy dla siebie miłe i wspierajmy się i po prostu pokazujmy, że potrafimy funkcjonować razem jako siła. A wtedy przyjdzie i siła, nie? I się wszystko zrobi, reszta cała.